No tak, taki domek wzięłam.
Mnie prawdopodobnie się nie załadowało.
No i ja się załadowałam. I będziesz lagiem.
Kubuś będzie lagiem. Kubuś będzie lagiem. Kuba, wchodź.
O. Dobra, to ja biorę Spirit Boxa i EMF-kę. Albo nie EMF-kę, a fingerprinty.
A ja biorę standardzik.
No, a ja co mam wziąć? A ja sobie wezmę...
A co lubisz?
Biorę temperaturę.
O, a ja sobie wezmę kamerę.
How old are you? Are you here? How old are you?
Tam nie ma domku. Tu jest domek.
How old are you? Are you here? How old are you? On odpowiada samotnym, czyli muszę łazić sama. How old are you?
To idź przodem.
Are you here? How old are you? Kość jest w ogóle przed kanapą. How old are you?
No.
Are you here? How old are you? Are you here?
Biorę aparat.
Are you here? What do you want? Are you here?
Otworzył chyba mi drzwi do piwni.
Are you here? Are you close? How old are you? Are you close?
Czekaj, idę.
Are you close? How old are you? How old are you? Are you close? Are you close? Are you close? Nie, nie gada mi w piwnicy. Pokazał się.
Ale piwnia mi go chwytała. Jest fingerprint na piwni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ogólnie jak coś, miałem atak.
Nie mam aparatu.
Ja mam aparat.
Nie było ataku. Był ghost event. Chodź, chodź z tym aparatem, chodź, o chodź.
Jak coś, to MFK jest w...
Where is coś?
Zrób tu zdjęcie tych drzwi.
Poczekaj, bo
No zrób.
No prawym. I tej kości.
O. I tu kości zrób. Musisz kucnąć. I ładnie podejdź i zrób zdjęcie. I czekaj, zobaczymy, czy tak możemy podnieść.
Ech, podniosłam. Ale gdzie jest duch w takim razie?
A ja... Mi tutaj MFK zadziałała, ale mi otworzył drzwi
How old are you?
mam pytanie, później
Are you close?
do piwni mi otworzył.
na samym końcu zaznaczyli ja sobie.
How old are you? Are you here? O, otworzył drzwi.
Które?
Are you, nie wiem, are you close? Ale słyszałam otwieranie drzwi. How old are you? Are you close?
O. Ale nie ma tu żadnej... Nie piczy.
To zostawię mu tutaj na środku Spirit Boxa, jakbyś chciał gadać.
Mhm.
Nie ma w ogóle zimna.
I też biorę to mam. Mamy odciski. To jest ważny trop.
No. Ale co dalej?
Czyli poczekajcie,
Ale w ogóle, że pokazał się tak szybko.
czyli co mamy?
Odciski palców.
Odciski palców.
Okej. I tylko tyle.
Tak.
No jak na razie.
Minus freezing, freezing. -1.
Czyli że on jest chyba w piwni.
Nie, nie ma go w piwni. 20 stopni.
Piwni jest trochę na schodach.
To co, jest przed piwnią?
Nie, nie ma. Przed piwnią.
Znaczy on tutaj jest.
Przed piwnią. -2. -2.
No a ja tutaj orbów nie widzę.
Minus salon. Minus 1 stopień. To jest tu salon przed telewizorem.
Nie świećcie mi latarkami.
How old are you?
Nie ma.
Are you close?
Dobra, sprawdźmy tu. Tak, tu jest trójeczka.
O, piszy.
Dobra.
Trójka. How old are you? Are you close?
Cześć, Tiger!
Hey. Are you close?
Hej. Hej.
Kto mi tu stoi gdzieś?
Ja. Znaczy to duch. Ja jestem psychicznie, psychicznie.
How old are you? Are you close? Nie chcę mi gadać.
No może nie jest gadatliwy.
No.
Czekaj, mroźne jeszcze.
Ale mamy odciski i mroźne. Demon Hantu Jinn Mimic.
Mimic.
IMF-ka, pismo, spirit albo orby.
Nie ma orbów. Jezu, on ciągle otwiera te drzwi tu.
Maceje to może jest dżin.
No ja nie wiem, jak tu kamerę ustawić. O, tak może ustawić.
Spirit Box nie działa, czyli on nie gada przez Spirit Boxa.
X się pokazuje, więc nie wiem.
A tak zróbmy. I chodźmy, zobaczymy, czy są docy.
Bo wtedy jak mamy Spirit Boxa, to Jinn, Hantu i Demon.
Ej, orba widziałam. Orb lata. Jest tam orby. Są orby.
Są orby?
Są orby. Lata przed szafą orb.
Uuu.
Czyli Hantu.
Widzisz? Robi takie kółeczko.
Ano?
To orbastycznie.
To może być Hantu, ale też to może być mimik.
Zobaczymy, bo dałam tam docy, więc może będą docy.
Nie może być doców ogólnie.
Tak? Czyli, że może być piąteczka.
No. Ktoś idzie z nim gadać, bo ja się boję, że stracę wszystkie rzeczy.
Ja nic nie postawiłem.
No ja pójdę pogadać.
Znaczy tak,
To chodźcie, ja klucza rzucę komuś.
jak coś, to ja w ogóle nic nie postawiłem, więc ja jestem najbezpieczniejszą osobą. Więc ja mogę z nim pogadać, ale jak chcecie, to proszę, idźcie.
Masz klucz, klucz. Ja wszystko dałam, bo wszystko się rozkupiłam.
Duchu, ile masz lat? Duchu, ile masz lat?
Dużo. I'm old.
No tu tak patrz.
Duchu, ile masz lat?
Czwórka to była ta kamera.
Duchu, ile masz lat? Duchu, ile masz lat? On nie chce gadać.
No właśnie tak. Hantu, hantu, hantu.
No dajemy. O. Czekaj, a co mamy jeszcze w zadaniach?
Sól, kadzidło, psychikę.
A, no to sól możemy zrobić.
Biorę sól. Weź ktoś kadzidło.
To ja wezmę sobie kadzidło. Chodź! Chodź!
Mogę ci zrobić zdjęcie?
Tu, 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 cia.
Się, czy ja...
Lelele.
Depnął sól już.
No.
O nie. On nie szanuje soli.
Zostawia ślady, tak, są. A bez zdjęciek? Jest tu zdjęciarka? Nie, to smak.
Kubuś ma. Kuba, idź do domu, zrób zdjęcie stópek.
Stóp, tam gdzie na lewo, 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 przed pokojem. No, cyknij fotę prawym.
Widziałem oczy do góry. Tak dużo ruskich jest.
Nie zaliczyło, ale nieważne.
Ej, w ogóle nie mieliśmy jeszcze przeklętego przedmiotu. Ktoś widział?
Nie.
To chodź szukać.
No idziemy szukać, no.
Stópki.
Sorry.
Kocham stópki.
Mamy tu skrytkę w szafie tej.
O, umrzecie za chwilę. Macie atak. 3, 2, 1.
W ogóle psychika jak. A nie mamy nam spaść, to wyrąbana psychika. Tylko jak...
Kiedy dodadzą te nowe dziadostwa, że swoją rangi czy coś? Może dadzą skiny jakieś lepsze, ładniejsze?
Kuba! Przestań!
Co jest to?
Właśnie, przestań. Kurwa.
Co?
Drzwi nam zamyka ciągle.
A!
Kuba, albo z nami grasz, albo już nigdy z nami nie zagrasz.
Dobra, dla beki to zamykałem.
Ale to nie jest beka. Jak się drzwi zamykają same z siebie, to jest atak i trzeba się schować.
Tu jest walka o życie. <laughs>
Idziesz szukać rzeczy przeklętej, Kuba. Dziewiątkę masz jako aktywności.
Dobra.
Nie.
Raszuję do domu.
Nigdzie kurwa nie jadę, pierdolcie.
Ej, Karolina... Atak.
Widziałem ducha.
Koniec. Pokazał się tylko, to nie był atak.
A z dupy puściłem latarkę.
Szukasz lustra, pozytywki, tarota i czegoś innych rzeczy. Karolina nie żyje. Halo, kto nie powiedział?
<laughs> Halo, kto nie powiedział?
Karolina nie żyje. <laughs>
Halo?
<laughs> Halo, halo, kto nie powiedział?
Gdzie umarłaś?
<laughs> Halo.
<laughs> Halo? Gdzie nie żyjesz?
Halo.
Powiedz, że w domu, w pokoju umarłaś.
W domu, w pokoju, tu, bardzo blisko tego pokoju i dlaczego ja go widzę?
Jest tam bardzo przyjemnie.
Dobra. Tu jak masz salon, to po lewej. A jak się wchodzi?
A jaki macie dom?
Tam go luz. Kuba, idziesz robić zdjęcie.
A.
O, Hanta masz. Powodzenia, chowaj się.
Uciekaj! Chowaj się!
<gasps> Już po tobie.
Nie.
Zostałeś rozwalony przez dziadzia.
On stał na środku, on stoi na środku i...
Ja nie wiedziałem. Powiedziałaś mi w ostatnim momencie, to ja szybko, szybko zgasiłem i...
No to
Ale to na początku...
trzeba szybko!
Uciekasz i wyłączasz. Ja ci powiedziałam od razu, jak drzwi się zamknęły.
Ale mamy zaliczone.
No. No bo ja zostałam z moją psychiką. Ale nie muszę wam robić zdjęć, bo i tak nie dostaniecie insurance'a.
Bo to średni.
Nie, po prostu nic nie daliście, to nie będziecie mieli insurance'a.
Aha.
Znaczy, jak on leży na środku...
Oh no.
A ja tutaj po lewej, tu w tym domu, w tym pokoiku. Gdzie ty jesteś? Nie tu.
Czekaj, ja może idę po pilsy.
Jakieś pieniądze dostaniemy.
Weź mi ktoś patrz na drzwi, na aktywność, czy będzie dziesiątka.
Dobra.
Ja ci mogę patrzeć, czekaj chwilę.
<laughs>
To idziesz prosto i tutaj jak masz salon, to po lewej, w tym pokoiku, tam gdzie masz dwoje drzwi jeszcze.
Czekaj, zrespię się.
Dwie pary drzwi, no czaję, tylko patrzysz wanie na aktywność?
Tak, jest 0.
Zrobiłam.
Mnie na tym zdjęciu nie widać.
A, zrobiłam zdjęcie Kubie i zaliczyło jako odciski palców. Kroki, Jesus.
Jest 2.
O nie, to kroki, kryć się.
Nie, już zrobiłam wszystkie zdjęcia.
No.
Zaznaczony Hantu?
Czekaj.
A my dostaniemy jakieś pieniądze za to?
Tak, jak dobrze zaznaczysz, to tak.
Mam pytanie, czy ona tu... Czy ty tu zginęłaś?
Ja też zginęłam.
Ale ty tu na tej kamerce chyba zginęłaś.
Nie, ja na tej kamerce nie zginęłam.
No to co to jest?
To jest miejsce, gdzie jest duch.
W ogóle kamera jest zbaczona. Zaznaczone?
No.
Kuba?
Odkaszlę sobie. Orby, odciski palców, mroźne temperatury, hantu bantu.
Tak.
Hantu, no.
Tak się wygina normalnie.
Modlę się nad przyciskiem. Jedyna już mam z życiem.
Dobra, muszę iść po Maxi Kinga.
Hantu, no.
No.
Dostałeś coś z ubezpieczenia?
35.
O.
To super, nie?
No.
To jest majątek, ty kupisz za to sobie nic.
No oczywiście. Zapalniczka.
Ja w sumie teraz wydałam 3000 na rzeczy.
No widzicie? A ja sobie kupię tylko dwie zapalniczki, bo zapalniczka 15 kosztuje.
No.